Krajewski porzucił żonę i ojczyznę. Nowa ukochana wybudowała dla niego dom, ale się nie rozwiodła. Wieści o tym, że Seweryn Krajewski, siedemdziesiąt siedem litrów, przeprowadza się za ocean, wprawiły wszystkich w osłupienie. Minęło już ponad dziesięć lat, od kiedy muzyk podjął tę zaskakującą decyzję, jednak nadal jest ona szeroko komentowana w kraju. Kontrowersje wzbudza fakt, że artysta zupełnie odciął się od fanów i ojczyzny, a także to, że wcześniej rozwiódł się z żoną po wielu latach i wyjechał do Stanów Zjednoczonych dla nowej ukochanej, która wciąż ma męża. Seweryn Krajewski bez wątpienia jest prawdziwą legendą polskiej sceny muzycznej. Artysta przez lata działalności wylansował wiele przebojów, które niezmiennie cieszą się ogromną popularnością. Krajewski nie tylko jest uznanym piosenkarzem, ale także rewelacyjnym kompozytorem. Do jego najpopularniejszych utworów można zaliczyć między innymi Nie zadzieraj nosa, Takie ładne oczy, Anna Maria. Tak bardzo się starałem, Ciągle pada, Niech żyje bal czy Uciekaj moje serce, sprawdź. Seweryn Krajewski dla nowej ukochanej porzucił żonę i ojczyznę. Zainteresowanie mediów wzbudza nie tylko twórczość kompozytora, ale także jego życie prywatne. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Seweryn Krajewski przeżył osobistą tragedię, w koszmarnym wypadku zginął jednego syn, sześcioletni Maksymilian. Życie artysty, jego żony Elżbiety Krajewskiej i ich starszego syna Sebastiana, nigdy nie było już takie samo. Od tego momentu małżonkowie nie mogli się porozumieć, jednak nadal prowadzili wspólne życie. Nieoczekiwanie, w dwa tysiące dwunastym roku gruchnęła wieść, że Seweryn Krajewski postanowił spakować walizki i uciec do Stanów Zjednoczonych. Do podjęcia takiej decyzji motywowało go gorące uczucie. Okazało się, że artysta poznał Helenę Giersz, z którą połączyło go coś więcej. Seweryn Krajewski od lat mieszka z ukochaną, choć ta wciąż ma męża. Nowa miłość artysty była gotowa na wiele. Wybudowała mu nawet w Stanach Zjednoczonych dom, w którym znajdowało się między innymi studio nagrań.
Co zaskakujące, nie zdecydowała się natomiast na rozwód. Formalnie wciąż jest żoną tajemniczego Krzysztofa. Wybudowała mu w Hollywood studio nagraniowe za milion dolarów, a on przekazał jej prawa do utworów Czerwonych Gitar, cytował słowa anonimowego informatora tygodnik Na Żywo. Zakochany w Helenie Krajewski podjął nie tylko decyzję o wyprowadzce z ojczyzny, ale także zakończeniu trwającego czterdzieści trzy lata małżeństwa z Elżbietą. Seweryn i Helena są ze sobą od lat, jest to tajemnica Poliszynela. On przy niej nie musi się o nic martwić, a ona jest nim zauroczona, bo od lat była jego fanką, konsekwentnie dążyła do celu i dopięła swego. Seweryn nie spotyka się nawet z przyjaciółmi, którzy przylatują do Nowego Jorku, mówił anonimowy przyjaciel artysty w rozmowie z serwisem Show News.